Czy masz prawo używać świateł do jazdy dziennej, gdy jedziesz od zmierzchu, po zmierzchu dobrze oświetloną drogą?
Kto to pyta? Nie masz?
Yy, mogę zaraz znaleźć.
Nie masz? Dobra, to nie szukaj. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Yy, prosiłbym bardzo, żebyście uważali, bo ja to tłumaczyłem. Od yy, zmierzchu do świtu, a tu mamy zmierzch. Bez znaczenia, czy są oświetlenia uliczne, czy ich nie ma, czy się palą lampy, czy nie ma, nie palą lampy. Nie możemy jechać na światłach do jazdy dziennej. W warunkach pogodowych, takich jak deszcz, mgła, śnieżyca, nie jeździmy na światłach do jazdy dziennej. Tutaj mamy sytuację tego typu. Mamy, zwróćcie uwagę, już jest szaro, jest ciemno. Światła do jazdy dziennej nie są do tego, żeby w tych warunkach jechać. Gdybym zadał pytanie, czy w obszarze zabudowanym mogę jechać na innych światłach, na światłach drogowych, to tutaj musiałbym dać odpowiedź taką. Jeżeli ta droga w obszarze zabudowanym jest drogą oświetloną, dobrze oświetloną takim oświetleniem ulicznym, to jazda na światłach drogowych jest zabroniona. Jeśli ta droga nie jest oświetlona w, sto, w sposób należyty, to mogę w obszarze zabudowanym jechać na światłach drogowych, no ale jeżeli ktoś się inny pojawi, którego bym mógł razić, to musiałbym te światła przełączyć na światła, na światła e, mijania.
Mhm.